<laughs> Mam miotłę. What? <laughs> O nie! Zabił mnie! Dlaczego ja w majtkach biegam? Co? <laughs> Sobie.
Your secretary, Ellie. She sent me.
She did. I should give her a raise. Now, you mentioned something.
O. Czyli wracamy teraz.
Always on good behavior, aren't you?
Jej, detektyw o stalowym sercu! Czy to jest przeciwnik? Co to jest? To jest manekin. O ranyście. Uuu. Ale dekoracje świąteczne. O nie, znowu się biją. A chłopaki! Ale my tylko przejazdem. Aaaa! Czy możemy iść? Au, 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 dobry pies. Czy ty jesteś spicy? Nie, nie jesteś spicy. Naprawdę musimy iść tędy? Naprawdę nie było innej opcji, tylko musimy iść tędy. Dobra, się tam strzelajcie. Pudełko śniadaniowe. Żelki. Coś wzięło i walnęło. To jest jakiś dobry mutant? Nie, nie jesteś dobry. Aaaa!
Make a move and I'll end you.
A ty co taki?
Wastelander.
A ty co taki, kurde? <gasps> Co?
Co się patrzysz, parówo dęta?
Jest zmutowana krowa. To jest zmutowany wół.
Everyone wants a piece of what I got.
A tobie to widzę, że jest gorzej. Okej, nie pytam.
One of them came right up to me. Bald head, scar across his left eye.
Trochę za szybko przeklikałam.
Wait. It couldn't be. You didn't hear the name Kellogg at all, did you?
I might have. Everything was foggy.
O kurczę, nie pamiętam, jak on się nazywał.
Ellie, what notes do we have about the Kellogg case?
The description matches. Bald head, scar, reputation for dangerous mercenary work, but no one knows who his employer is. I have
Arkana, czy będziesz romansować z kompanami? A wiesz, że przez chwilę mi przeszło, że mam wrażenie, jakby Piper romansowała trochę. A będziemy romansować. <laughs> Babką tylko jedną w głowie romans.
Knowing what's really out there.
Ale to nie, to przecież Hammer się zapytał.
The night doesn't go by I'm not
I didn't want Ellie to hear this, but I think you should know.
Oho.
Everything I dug up about Kellogg before his disappearance is bad news. He's more than just a mercenary.
Jak to bad news?
He's a professional. Quick, clean, thorough.
Ups.
Has no enemies, because they're all dead.
Ups. Ups.
Except you.
Całkiem ładnie tutaj. Ciekawy klimat, wiecie co? To jest takie pierwsze spotkanie z tym typem. Tak przez chwilę mi Skyrimem zapachniała muzyka.
Hey, Valentine.
Locke's too stubborn for me. Why don't you give it a try?
No way I could pick this.
Mamy bojowe zadanie, Piper. Mayor. Elo! A to pan tak wystawał tutaj.
Ah, yes. I remember you.
Ja się zastanawiałam, kto tam tak stoi.
Our newer wish I was in your Getting to see our glorious city for the first time.
Piper, czemu otwierasz człowiek... Następna Lidia.
Tell Piper to wait outside.
Piper, pan cię wyprasza.
A ja mam paszport Polsatu.
Tu będziesz czekać. Piper! Zostań tutaj.
Hold position.
Got it. Not going anywhere.
Nick Valentine wanted me to see you.
Did he now? Some investigation, I assume?
Tak. <gasps> O! A! Kurde, mam ochotę wziąć to porywacz. Dobra, spróbuję go przekupić.
What? How dare you?
O nie!
I'm the mayor, for God's sake, not some thug for hire.
O nie. O nie.
Please, Mayor McDonough. This man Kellogg kidnapped my baby.
O nie.
I need to find him.
I think I fucked.
Oh, of course. I will do everything in my power to help you overcome this horrible personal tragedy.
O! Okej. Zobaczymy. Obraz by sobie pan poprawił, a nie... Piper!
Yeah?
Chodź.
Hey.
You say the word.
Moving out.
Yep.
Idziemy.
Round. Kellogg must have left something behind.
Na pewno zostawił, no cóż, bałagan. O!
Well, that's one way to hide a room.
Znaczy, on się nie obrazi, prawda? Ten typ, jak ja tutaj wszystko, tak, ten. Jesus, jaki zawał!
Gwinnett Stout beer, 44 caliber bullets, cigars, San Francisco sunlights.
O, steampunk. Tu, no wy się tam, wy się zastanawiajcie. Ja jestem na zakupach.
In here?
Bardzo fajnie się tutaj, bardzo się fajnie tutaj mogłam wyposażyć.
What about dog meat? Honest.
Dog meat. Get the scent, boy.
Bright light.
A on tu się jak zespałnił?
Get Kellogg, boy. Take me to that son of a bitch.
Prowadź piesa. Pamiętajcie o wbiciu na socjalki. Tak. Zapraszamy. Szczególnie na Discord Zakonu Płonącego Konara, moi drodzy. Ja nie wiem, czy to jest takie mądre do końca podróżować po nocy.
Please help. She's hurt.
Ale to może być podpucha.
Anybody, help! She's going to die. She needs help.
Quick save. Piper! Jesteś gotowa, nie?
Hey! I told you to bring him in through the basement.
Blue, I don't like.
Shut up!
Wiedziałam.
What is taking so long? I don't know. Maybe you should go check it out. You don't think I will? Why the hell don't we just shoot them in the head the second they step through the door? Hey.
Piper, nie wchodź tam! Ja się wycofuję, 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 wycofuję. Piper! Właśnie o tym mówię. W sumie, czy to jest czas na pałkę? Nie, on jest trochę za mocny na pałkę. Dobra, rozwalony. <gasps> What? O, żeż ty! <gasps> Co oni tutaj? Jocie. O, jest pieseł! Aha. Tutaj. A, jest cygaro, dobra.
San Francisco Sunlights. Kellogg's preferred brand, all right.
Jesus! Za każdym razem czemu muszę dostawać zawału? Piesiek! Coś tu muszę znaleźć. No wolf.
What is it, boy? What are we looking for?
Co?
Bloody bandages.
Bandaże.
Dog meat can track this.
Ten grzyb jest przydatny, bierz dobrze. O nie!
It hadn't come to that.
Idę, pieseł! <gasps> Co to jest? Czy to jest niedźwiedź? Nope, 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 nope.
Give me this.
Może ja jednak wrócę do tego miasta? Może tam nie było tak źle? <laughs> Wyszłam na 5 minut. Już idę, panie pieseł. U. U. No naprawdę, czy oni muszą wszędzie te manekiny to mnie do grobów pędzą. Za każdym razem mam zawał. Zapisz. Gdzie my w ogóle jesteśmy w tym momencie? O, okej, z tej strony poszliśmy. Pierwszy raz tu jestem. Zresztą gdzie ja nie jestem tutaj pierwszy raz? Ale to zacnie wygląda. I tak, że tu stoją te pozostałości i to nie jest rozkradzione na blachy, to jestem zaskoczona. <laughs> Nie biegaj we mnie! Bo mnie stresujesz. Dlaczego to tak szybko biega? I w dupę. Pamiętajcie, w dupę najlepiej wchodzi. Dzień dobry. Hej, Rajtki!
Ja dzisiaj sobie idę na zawał, <laughs> witajcie. Jak chyba słychać po raz pierwszy!
I wtedy to właśnie po raz pierwszy w życiu narobiłem w portki ze strachu.
Dobra, rajd wybuchający samochód nie był <laughs> na moim bingo na dzisiaj. Te paskudne wybuchające samochody. Nie polecam, nie polecam. Pieseł, gdzie ty idziesz? Och, ten pies przynajmniej wie, co robić. Czy to jest spicy? Pieseł. Nie no,
He can't be far now.
jestem zauważona, to chyba nie.
See if you can find him.
Pieseł, nie gryź. Pieseł! No i poszedł pies polować. Piesła! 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 No i tyle go widzieliśmy. No i poszedł chłopak polować. On się z kimś bije. Pieseł! Coś ty znowu zagrował! Jakieś mucha cece.
Nasty little thing.
Mucha mięsna. No jak w to trafić? Chwila, a jakby kijem baseballowym? Kijem baseballowym. Ja bardzo lubię ten kij baseballowy. O, cyk. No i od razu lepiej. A nie armata na komara. Pieseł, gdzie jesteś? Piesa. A! Jak mi siedzi? Pomidor. Au, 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 au. Dobra. Przy ścianie, przy ścianie. Poślady do ściany. Au, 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 au. Dobra. Au. Jakimś cudem ten róg tutaj wystarcza. Fallout mówili. Fajny Fallout. Aha.
Hostile sensor reading detected. Damaged. Kellogg will not be pleased.
Syntek. Ile tego jest tu w środku? Aaaa!
Sensor
Pff, o, chyba zginę. Aaaa! Dlaczego ona ze mną nie zeszła? Tak jak teraz jej potrzebuję. Czy to jest ten typ? O Jezu, to jest... Piper! Więcej was matka nie miała! Podoba mi się, że strzelałam do Piper, bo myślałam, że to jest jakiś bandyta. Piper, w co ty strzelasz? Piper, czemu strzelasz w ścianę? Aha, on się przez ściany... No tak, przez ściany się strzelamy z nimi, cudownie. Czy to są butle z gazem? To są butle z gazem. Zamknięte na łańcuch. Co ja wzięłam? To nie była woda. Piper, nie przepychaj mnie!
Nothing more.
Kek. Zapisz. Piper, denerwujesz mnie. Piper!
Ała! Chodź tu, cip, cip. Ładowarkę ci przyniosę czy coś. A! Czy jesteśmy tu już? Dlaczego to zawsze musi być mina?
Going up.
Spiker.
Over.
To się nie skończy dobrze. Wiecie co? A jaki jest zasięg? Jaki jest zasięg? Bo my mamy Rico Kaboom. Jakby granatem pieprznąć. Przytrzymaj i puść lewy alt. By rzucać granatami.
Is someone present?
O, dobra, za blisko.
You see that?
Wahoo! Plan był dobry, wykonanie trochę słabe. O, zaraz mi się naboje skończą. Skończyły się. Huhu. Huh? Granatem poszło lepiej. <laughs>
Now, if it isn't my old friend, the frozen TV dinner.
O.
Last time we met, you were cozying up to the peas and apple cobbler.
Wiedziałam. Wiedziałam! Będziemy kończyli dzisiejszego streama. Bardzo dziękuję za odwiedzinki. Do usłyszenia, do zobaczenia. Miał, miał. Trzymajcie się. Hejka! Teges, szmeges, fon, fon, fon. <laughs> Koksy lecą.